Cześć, z tej strony Walentyna ze sklepu Włóczkomaniaczka i to jest mój kolejny vlog. Przede wszystkim bardzo Wam dziękuję za tak miłe przyjęcie mojego kanału Dziennik Włóczkomaniaczki, za pozostawianie komentarzy, za polubienie mojego filmika, a także za każdego, kto zasubskrybował na mój kanał i planuje mnie dalej obserwować. To mi też pokazuje, że idę w dobrym kierunku, robię wszystko dobrze i będę dla Was starać się robić jeszcze lepiej. Było kilka komentarzy na temat tego, żeby pokazać mój sklep stacjonarny w całości. Wymyśliłam, że zrobię przy tym kolejny filmik, ale na razie zmienię sobie tło tego odcinka i pokażę Wam coś nowego, zrobię taką wirtualną wycieczkę. Więc dzisiaj stoimy tutaj przy akcesoriach dziewiarskich i o nich dzisiaj właśnie będziemy rozmawiać. Wymyśliłam sobie temat gadżetów dziewiarskich ze względu na to, że są takie fajne rzeczy, z których korzystam, ale też chętnie poznam jakieś nowe rzeczy, które możecie napisać w komentarzu. Może akurat odkryję coś nowego, zainspiruję się i będę tego używać w przyszłości. A zacznę więc od nowinki, która ostatnio była pokazywana na Instagramie, czyli torby projektowej. To jest właśnie ta torba. A i tutaj leci. Dobra. To jest ta torba uszyta przez moją mamę z projektu tkaniny, który zrobiłam sama. A pomysł ten powstał nie tak dawno ze względu na to, że firma DMC miała bardzo podobne torby i wycofali je z produkcji. Kto kojarzy te piękne, urocze torebki w owieczki w kolorze szarym albo różowym? Właśnie to chodzi o nich. I dużo osób jeszcze dalej pytało mnie, kiedy wrócą na sklep, czy będą sprzedawane. No niestety okazało się, że zdjęte z produkcji, nie będą kontynuowane i tak powstał ten pomysł, żeby stworzyć coś podobnego, bo ta torba bardzo mi się sprawdza. Przede wszystkim jej rozmiar dla mnie jest idealny. Mieści tutaj około 10 takich mniejszych moteczków włóczki, albo też na przykład prawie cały sweter dziergany, który też tutaj spokojnie wkładam i kończę robótkę. Tutaj jest zewnętrzna kieszeń na rzep, taka, do której można włożyć sobie akcesoria dziewiarskie i one nie wypadną w podróży. Można sobie spokojnie z nimi jechać i nie bać się, że ulubione szydełko gdzieś zaginie. Tutaj jest jeszcze takie wiązanie, ściągana na sznurek ze stoperami. Można tutaj ją zawiązać, tak o, więc i jest taka mała rączka, za którą ją zwykle noszę. Idę sobie do parku i dziergam. Mam to zawsze przy sobie.
Kolejna rzecz też, która powstała z tej samej tkaniny, to jest saszetka na akcesoria. Mimo tego, że to jest docelowo saszetka, w której przechowuję druty, szydełka i takie drobiazgi, zabieram ją też jako torbę projektową z mniejszymi projektami, na przykład z włóczką skarpetkową, jeden motek, druty, nie wiem, nożyczki, igła, wszystko tutaj się mieści fajnie i w podróży nie muszę brać z sobą duże rzeczy, tylko taką małą torebeczkę. Do takich najmniejszych, najmniejszych drobiazgów typu znaczniki, igły, szpilki używam jeszcze jednej fajnej saszetki. Saszetka od Lantern Moon. Ona jest też tutaj tak wiązana. Taki mały woreczek uroczy. W różnych kolorach też jest, z takim jeszcze dnem. I do niego wrzucam różne małe rzeczy, też później zawiązuję i wrzucam do dużej torby. Mam tutaj pewność, że nie zginie mi w torbie jakaś igła, nie ukuje się w nią i uważam, że to jest też bardzo poręczna rzecz, szczególnie przy większych projektach, gdzie mamy naprawdę bałagan w torbie projektowej. I kolejna rzecz, jak jesteśmy już przy Lantern Moon, to jest taka też saszetka na drobiazgi, ale raczej na takie powiedzmy twarde rzeczy typu druty wymienne. Żeby nie złamać, nie zgubić, jak mamy dla projektu na przykład dwie pary drutów i musimy dwie pary drutów zabrać ze sobą, wkładam tutaj do tych kieszeni. W jedną kieszeń mieści się nawet para ósemek. Tutaj jeszcze daję kluczyk, na przykład igłę jakąś dłuższą, taką grubą do szycia. Tutaj zapinane jest na magnes i tak właśnie się prezentuje. Jest bezpiecznie, nie ma stresu, że coś się złamie w podróży i to jest dla mnie super ważne. Kolejna rzecz, o której chcę Wam opowiedzieć, to igły dziewiarskie. Przerobiłam już kilka różnych opcji i przyznam się szczerze, że nie ze wszystkich byłam zadowolona. Więc mam dwie igły, które są dla mnie najlepsze i najbardziej uniwersalne i są to igły marki Pony. W jednym zestawie jest dwie igły tępe, cieńsza i grubsza, krótsza i dłuższa i sobie mogę dobierać odpowiednią do włóczki, którą mam i projektu, który mam. Sprawdza się zarówno przy maskotkach, jak i przy projektach odzieżowych. Więc takie igły. Dalej przy projektach właśnie, projektach maskotkowych i odzieżowych znaczniki. Szukałam takich uniwersalnych znaczników, których mogę użyć do wszystkiego. No i właśnie trafiłam na markę Katia, znaczniki w takim opakowaniu. Są to małe agrafeczki.
Takie, o, podaj mi. Zapinane, rozpinane. Są one cienkie, więc można nawet do takich cienkich dzianin tego użyć, nie zepsuć, nie zrobić większej dziury. I na przykład je używam przy zaznaczeniu zwiększenia, zmniejszenia, rozdzielenia na przykład nogawek przy spodenkach i takich rzeczach. Są wygodne, jest duże opakowanie, a skoro mam tendencję do zagubienia połowy z tego, więc tego opakowania na długo mi starczy. I jeszcze jedne znaczniki, których bardzo często używam w drutach. Są to znaczniki marki Knit Pro i są to takie kółeczka nieotwierane. Podobają mi się przez to, że są w trzech różnych rozmiarach i można sobie dopasować do grubości druta. Wtedy będą trzymały się mocno, nie spadną, nie uciekną i prawdopodobnie nie zgubią się gdzieś po mieszkaniu, więc to naprawdę git. Polecam. Też mam tendencję do kupowania takich fajnych rzeczy, ładnych, które prezentują się również na zdjęciach i filmikach bardzo ładnie, więc tutaj też dodatkowy plus za kształt tego serduszka, to jest miarka dziewiarska. Nawet tak blokuje się w pewnym momencie i można ją zwinąć z powrotem. Jest na bryloku dodatkowo, więc też fajnie, można ją powiesić na przykład do torby projektowej, zabrać ze sobą. A co jeszcze też tutaj mi się podoba, że z dwóch stron ma dwie różne miary. Z jednej strony są centymetry, z drugiej cale. I na przykład przy projektach z wzorów amerykańskich możemy nie przeliczać wszystkiego na centymetry, a po prostu użyć drugiej strony miarki i policzyć sobie to, czego potrzebujemy. Kolejna rzecz jest znana niektórym dziewczynom, które robią amigurumi, ale chcę powiedzieć większemu gronowi osób o tej rzeczy. To jest pęceta. Pęcety używam do wypychania maskotek. Przetestowałam kilka różnych rzeczy. Jak macie jakiś mniejszy, cieńszy element typu rączka, nóżka małego misia, bardzo trudno jest ją wypchać porządnie kulką silikonową. Próbowałam patyczkami do sushi, ale się zahaczało, bo na przykład drewno nie zawsze jest takie gładkie. Próbowałam też nożyczkami, no i zrobiłam kilka dziur w dzianinie. Nie polecam. Próbowałam też drugą stroną szydełka, z rączką silikonową było to szydełko. No jak wypychałam, to było fajnie, ale jak wyciągałam szydełko, to to wypełnienie wychodziło razem z nim, bo kleiło się do tego silikonu. Więc pęceta, bardzo przydatna rzecz, bardzo poręczna i tutaj przy maskotkach jak najbardziej na plus.
Kolejna rzecz, dosyć nowa w moim sklepie i też dosyć nowa w moim użytkowaniu, to jest rzecz, którą już Wam pokazuję. Blokery do skarpet. Te właśnie od Pony mam w sklepie na sprzedaży, na sztuki, więc można sobie kupić po jednej różnych rozmiarów. A te kupione u Natalki na Sztuki Studio, moje osobiste, które mam w domu, które najbardziej lubię, które mi się sprawdzają i po prostu są mega estetyczne. Po co właśnie te blokery? Może jeszcze ktoś nie wie, może. Więc tak, robicie skarpety, jak każdą dzianinę, jest ładna, macie, nie wiem, jakiś piękny wzorek albo tam przejścia kolorystyczne, cokolwiek i się okazuje, że po zrobieniu są skurczone, nie wyglądają estetycznie i nie możecie im zrobić ładnego zdjęcia. I tutaj przychodzi na pomoc akurat taki bloker, bo dzięki temu możecie zrobić piękną, prostą, ładną skarpetę. I tutaj Wam pokazuję dowód na to. Właśnie to jest skarpeta zrobiona z włóczki Rico Design Bamboo, Superba Bamboo. I tutaj mamy rozmiar 44. Ma takie przejścia krótkie, więc wychodzi taki piękny wzorek i jak widzicie, leży na płasko ta skarpeta, nie zwija się i ładnie się prezentuje tutaj na zdjęciu. Skoro już jesteśmy przy skarpetach i przy drutach, to od razu pokażę Wam jeszcze jeden bardzo, bardzo przydatny gadżet, szczególnie u mnie. Są to miarki do drutów. Są różne kształty, ale pełnią jedną funkcję. I to jest funkcja sprawdzenia rozmiaru drutów. Powiecie mi, po co, skoro są te podane rozmiary na drutach, tak? Zgadzam się, ale niestety przy niektórych markach, modelach te rozmiary są wydrukowane, a nie wygrawerowane i z tego powodu przy częstym użytkowaniu przecierają się te numerki. No i na przykład ja mam takie druty, na których w ogóle już nic nie widać i musiałabym sprawdzić, co to jest za numerek. Tutaj po prostu wkładamy do różnych otworów ten drut i wybieramy ten najmniejszy, do którego spokojnie wchodzi. W ten sposób dowiadujemy się, jaki to jest rozmiar druta. Idealnie, łatwo i poręcznie. Tutaj jest właśnie taka miareczka marki Pony, którą mam u siebie w sklepie. Tutaj jest moja marki Lankawa, czyli tej fińskiej marki włóczkowej. Ja mam taką, bo tutaj jeszcze są oznaczenia rozmiarów stopy i można sobie na przykład przymierzać skarpety.
No i na takie zakończenie jeszcze jeden, może nie gadżet, tylko bardzo przydatna rzecz, szczególnie dla robótek odzieżowych na szydełku albo drutach. Właśnie to są płyny do prania. Tutaj mam u siebie w sklepie już dwie znane marki. Tutaj jest Soak i Eucalan. W różnych pojemnościach oczywiście mam. I obie te marki bardzo polecam, bardzo lubię. Ja już kończę swoją buteleczkę Eucalanu, którą mam chyba od roku. I kolejna będzie Soak, żeby tak naprawdę na 100% przekonać się różnicy. Słyszałam, że najbardziej widoczna ta różnica jest przy alpakach. Alpakowych rzeczy jeszcze nie prałam, więc nie jestem pewna, ale zobaczymy. Więc tutaj mamy te dwa płyny. No i co, moi drodzy, tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmika. Mam nadzieję, że już daliście tam polubienie, napisaliście komentarz, zasubskrybowaliście, jeśli wcześniej jeszcze tego nie zrobiliście. No i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!